Chłopaki, dobra, słuchajcie mnie, zanim wyjdziemy, robimy tak. Ej, hakerski kurwa.
Ej, co to jest za...
Ej, dobra.
O!
Dobra, wyjdźcie, ty idź z okiem, ja z Walterem.
Odpad?
Ej, ty idź z hakerskim, ja idę z Walterem. Rozdzielamy się, żeby i każdy zobaczymy, kto nie ma lepsze wideo.
Tak.
Idzie.
No dobra.
Ej, potwór! Potwór leci!
O,
A, detonator!
Ja pierdolę, nagry...
Detonator! Mordo!
O!
Tego
Walt, uciekaj.
Ui! Kurwa nie! Chciałem to nacisnąć.
Nie naciskaj tego!
Ja pierdolę.
Będzie śmiesznie, patrz to!
Co ty odwalasz?
Będzie śmiesznie! Najwyżej moją kamerę zabierzecie. Chodź tu, chodź. Chodź tu, chodź, chodziaku, chodź. <laughs> Chodź.
O kurwa! Walter!
Prosto w ciało.
Bierzcie jego kamerę! Bierzcie jego itemy! Bierzcie jego itemy!
Czy ten wybuch?
Mamy jego kamerę.
Itemy.
Mamy jego kamerę, mamy jego kamerę. Dam do rakiety. Jak opuścić ten...
Nemáš dvě stovky?
Jak opuścić pewną rzecz? Q? Nie bierz tej kamery, nie bierz tej kamery. Weź chłopie, bo to... Jest Waltera? To jest Waltera. Możesz?
Ha, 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 ha. Tak. Niestety.
Martwe ciało Walter White'a.
Ale... O, lagi.
Anakin, czy to ty?
<laughs> Oho. A, myślę, że to...
O kurwa!
Oho.
Nie, nie, nie!
Ogarnij się, proszę cię.
Dwie strony, kurwa, korytarza.
Co za pedał! Co za pedał! Pedał nade mną!
Ciekawe czy coś tu jeszcze. Norbi, co ty robisz?
O kurwa, się otknąłem.
Norbi.
Eckerski. Ej, wejdź tu do góry. Idź, pokażę wam coś, chodźcie. Ja wam coś pokażę. Chcecie zobaczyć fajną niespodziankę? Idźcie tam do góry, idźcie tam do góry. Idź tam do góry. No idź tam do góry. O!
Duch nas goni.
Tchórze.
O! O!
Tchórze.
Skoczcie na wysoki...
Co tam odbywa?
Skoczcie na wysoki przedmiot, on was nie złapie. Ale chodźcie do niego. Chodźcie do ducha.
Ja się boję, że my ten...
No chodź tutaj, no chodź, hakerski. A co to za Abraham? Kolego! Chcesz zataczyć walcyka?
Kolega!
Ciekawe co ma do... O! O! Bo skacze!
Jakie lagi!
Ej, mamy przejebane ludzie.
<laughs> No wiem, widzę.
Tak.
Oni są nad nami.
Kurwa, trzy duszki są nad nami, wiecie o tym.
Co?
Dawaj, biegniemy do rakiety, biegniemy do rakiety. Biegniemy do rakiety na trzy.
A pamiętasz, w którą stronę było?
Tak, wiem. Tylko zejdź ktoś pierwszy na dół.
Hakerski. Ja kamerę.
Ja?
Tamtego gaga...
Materiałem Waltera.
Ale ja mam rzeczy Waltera, człowieku!
Oj, Olek, Olek.
A pierdolę, będą się kłócić jak debile.
I need a hero. Puszczaj, I need a hero.
Nie muszę, bo rakieta jest tuż obok.
Tu, du, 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 du.
Cygańskie dzieci potrzebują pomocy.
O cholera! Czy to Freddy Fazbear?
Weź tą kamerę, weź te.
Ja nie mam miejsca.
No to wracamy.
Nie, bo ta kamera zostanie tutaj.
Nie, nie zostanie, debilu.
Nie jak tak.
Gram w to już 30 godzin. To jest moje miejsce, wypierdalaj. Bo ci podetnę żyły. Oglądaj.
Nie, nie.
Dlatego.
Mówiłem! Mordo! Kurwa, mówiłem!
Walt, uciekaj.
Kto go aktywuje?
Ale wyświetlenia lecą.
Wypierdalaj stamtąd!
O kurwa! Walter!
Daj mi oglądać!
Tu nic nie widać, chłopie. Ale tu nic nie widać.
Tobie nie widać, mi widać.
Bierzcie jego kamerę! Bierzcie jego itemy! Bierzcie jego itemy! Te chuje nie wiedzą, ja się chowam kurwa w kontenerze.
Wy widzicie, co tam jest nagrane?
Tak.
Kto to się w kontenerze chowa?
Co za pedał! Co za pedał!
Aha! Dobra, ej, dobra, nie!
Pedał nade mną.
Uciekaj!
No dobra, mi tylko zależy na zabawie.
A wy macie włączone more camera, czy nie?
Mamy włączony ten mod. O kurwa, się otknąłem.
Aha.
Ja pier... No to nie, no to ciekawe.
Chłop to się potknął.
Czemu na mnie działa? Norbi...
O!
To czemu na mnie działa, powiedz mi?
O! O! Skoczcie na wysokie. No bo musicie wyłączyć more cameras.
No bóle.
No no. Kto to włączył?
Ale gej.
A to on włączył.
No co za A co to za Abraham?
Ej, kolega...
Kolego!
Pytaliśmy się was, czy mamy to włączyć, czy wyłączyć.
Chcesz zataczyć walcyka?
Nic nie powiedzieliście. Powiedzieliście, że macie to normalnie włączone.
Ciekawe co ma To było domyślnie wyłączone.
O, skaczę!
Ale to jest domyślnie wyłączone.
To mamy to wyłączyć teraz? Bo nie wiem, teraz się już pogubiłem.
A, dobra, teraz mój?
No.
Tak, teraz swój. No bo mieliście mieć to włączone cały czas.
Potwór, kurwa, od nowa włączyłem!
More kamera.
A tego!
Detonator! Mordo! Ale ja się pytałem was wcześniej i
Poczekajcie, bo od nowa włączyłem.
O, uciekaj.
bałwan też! To go aktywuję.
O Boże!
Co to od nowa włączyłem? Poczekajcie chwilę.
Mogę ja wcisnąć.
O kurwa! Walter!
Norbi, my to mamy wyłączyć teraz?
Idziecie do rakiety?
Idziemy się ze sobie.
No musieliście wyjść z gry.
A?
Okiem ja wyłączę.
Ej, nie, to nie jest od
Ale nie
A,
nowa.
wychudźcie.
detonator!
Ja pierdolę na
A Pegor ma wychodzić, czy nie?
To jest
Nie, nie
Jesteś
hakerskiego teraz.
wychudźcie.
umarł. Ta.
<laughs> Ale ścięło się.
Bałwan.
Ja pierdolę, ale miałem zlagowane kamery.
No. XD.
Norbi, co ty robisz? Co to?
No nie popychajcie mnie, jak
O!
Stoi.
oglądam.
Stoi!
No ty geju
Coś tu stoi!
No ogarnijcie
pierdolony!
Ej!
się. Ty zataczysz, Nie muszę, bo rakieta jest tuż obok.
O, hakerskiego wywaliło.
Wiem, bo go wybałem, bo zaczął skakać i wkurwiać każdego.
Norbi...
No ty śmieciu!
Czemu?
Dobra,
No dalej wkładaj.
Aha.
obrażam się, dobra.
To kurwa grać jeszcze nie mogę, nie? Ja pierdolę.
Dlaczego?
Bo nie mogę.
Przysięgam. Kurwa mać. A.
Hakerski znak podkreślenia.
Mnie też straszyło w pewnym momencie.
Co to kurwa za 3 FPS?
Ej, potwór! Potwór leci!
O!
A, detonator!
Ja pierdolę nagry...
A Pegor!
Detonator! Mordo!
O!
A Norbi Ameryka ma Content Warning?
Tego.
Co? Nie.
Ajajaj.
Będzie śmiesznie.
Co to kurwa?
Pada.
To! Będzie śmiesznie!
Co to kurwa?
Najwyżej moją kamerę zabierze. Chodź tu, chodź. Chodź tu, chodź, chodź, dziaku, chodź. Chodź.
Dobra, wysyłam ci zdjęcie.
Geje.
Dobra, wysyłam ci zdjęcie.
Kurwa geje. Ma tu w dół. Włożę was do tego.
Dalej kurwa.
Masz zdjęcie na Messenger, że to nie ja zarąbałem.
No co jest, kurw?
Panowie.
O.
Mam kurwa spadki F.
No weź! A dobra.
A pierdolę.
Mordo!
Proszę, to jest ta mapa? Nie, to jest ta, już wiem jakaś.
Ej, tej twarzy tutaj nie ma. Ej. Walter, nie biegnij, poczekaj.
Tam ktoś jest! Tam jest ten!
Walter.
Kambodża, znaczy ten. Patrz, on biegnie do nas. Się przywitać.
O, czupakabra, czupakabra, czupakabra.
Kurwo, nie zbliżaj się do mojej dupy. On żyje? O kurwa. On nie żyje. A nie żyje, dobra. Żyjesz? Kurwa! Pomocy.
No chwycił mnie, chwycił mnie.
Mnie też chwycił. Czy mnie co innego chwyciło? Ło. Ło, co tu się... Pomocy!
Chodź, Walter, szybko.
Już, spokojnie, już.
Bierz kamerę. Chodź tu. Walter mówi coś?
Dziękuję. Co?
Walter.
Co?
Walter, halo, lecz mnie.
Dzięki.
Walter, bo się nie słychać.
Jak to nie słychać?
Ej, wyciszyło mi cię coś.
Coś.
U mnie widać, że coś mówisz. Dobra, daj, daj, daj. A ty mnie słyszysz normalnie? Weź zaznacz emotkę, jeśli mnie słyszysz.
No tak, tak.
Dobra, dobra, weź respirator. Chodź. Chodź po moją kamerę.
Kurwa, będziemy po niemiecku będziemy gadać.
Ślimak!
Jo, ślimak. A Norbi jest głuchy. Cześć, ślimaczku. No nie, i Norbi zniknął. O! Norbi. Ślimaczku, ślimaczku. Ui!
Zamknij się, zamknij. To cię gwałci! Uciekaj!
Dobra, uciekam stąd.
Walter, dobra, chodź na stół, chodź na stół, Walter, chodź na stół, Walter, chodź.
Chwila, bo mi się ścięło.
Do rakiety idź, do rakiety idź, do rakiety idź, albo chodź na stół, no chodź na stół, tu nas nie złapie. Chodź na stół, tu nas nie złapie. Bo jest za bardzo upośledzony, patrz.
Upośledzony jest chłop.
Nie zamawiałem lodziary tutaj. Dzień dobry.
Też. Ma dziury w gadele, wiesz?
Dzień dobry, o czym pan by chciał dzisiaj porozmawiać? Weź nagraj mnie. Dzień dobry. O, to jest nasz nowy przyjaciel, Walter.
O kurwa.
Dzień dobry, proszę pana. Co pan chciałby powiedzieć na... Dobra, chodź do środka, Walter, chodź. O, kolejny kolega.
A ja nie mam baterii.
Uuu, widać, że tu będzie randka w ciemno.
A ja nie mam baterii. Norbi.
Zapraszam, zapraszam.
Norbi, ale ja baterii nie mam.
Zapraszam do stołu, patrz, tu już pani czeka. Przyjdź tutaj się przygość. No chodź tu do nas, no pani już czeka za tobą. Nie Waltera.
<laughs> O, i Moonwalka teraz.
Walter, biegnij do statku, biegnij do statku, biegiem do statku, do statku. Zamknij, zamknij. Dobra, chodź. Weź mi ulecz. A co się stało? Wyrzuciłeś kamerę czy bootboxa? Dobra, już, już.
Ale co? Ej! O kurwa!
Co się stało, że masz ten?
Beatboxa nie...
Daj mi. Daj mi. Dawaj, nad nim, nad nimi, nad nimi. O kurwa.
Gdzie mój beatbox? O nie! Kurwa, oddawaj mi mojego beatboxa. O! O! Pomocy! Chcę beatboxa! Kurwy jebane.
Nagrywaj, nagrywaj mnie, nagrywaj mnie. Masz kamerę. Nagraj mnie, nagraj mnie. Nagraj, no swoją mnie nagraj, swoją.
Nie mam kurwa baterii!
Swoją nagraj mnie.
Nagrywaj!
Nie mam jak!
Nagraj mnie! No Walter, nagraj mnie!
No kurwa, nie mam! A, no ta, nie słyszysz mnie.
Masz baterię? Masz baterię? Dobra, to daj mi kamerę twoją. Lub moją. Daj mi moją kamerę. Dobra, wracamy. Wracamy, co nie?
A teraz mnie słyszysz?
Walter, powiedz coś.
Słyszysz mnie?
O, teraz cię słyszę, no. Teraz cię słyszę.
Kurwa, baterii nie miałem na tym i kurwa krzyczeli, że mam kurwa ten.
Ile masz procent?
W ogóle gdzie jest mój beatbox?
No tam był... Tam był ten.
Co było? Co tam było?
Bomboklat daję. Bomboklat, ten bum bum bum, ten co cię wysadził.
Dobra, poczekaj chwilę tylko.
Nagrywaj to! Nagrywaj! Dobra, dawaj, chodź.
Ja ciebie normalnie słyszałem, nie?
Dobra, ja odpalam pierwszy. Walter, nie biegnij, poczekaj.
Tam ktoś jest! Tam jest ten!
Walter!
Kambodża, znaczy ten! Patrz, on biegnie do nas! Się przywitać.
O co?
Kurwo, nie zbliżaj się do mojej dupy! Pomocy!
No chwycił mnie, chwycił mnie.
Mnie też chwycił.
A cię rzuciłem kamerą, patrz, ja ci rzuciłem kamerą i cię uratowałem, co nie?
Czy mnie co innego chwyciło? Ło. Ło, co tu się... Pomocy!
Chodź, Walter, szybko!
Jo, ślimak. A Norbi jest głuchy. Ślimaczku. O! Norbi. Ślimaczku, ślimaczku. Ui!
Zamknij się, zamknij. To cię gwałci, uciekaj!
Dobra, uciekam chyba. To specjalnie zrobiłem. Tak na niego skoczyłem.
Upośledzony jest chłop.
Rozumiem. Nie zamawiałem lodziary tutaj. Dzień dobry.
Ma
W ogóle on ma taką...
Dzień dobry, o czym pan by chciał dzisiaj
dziurę w gardle, wie?
On ma takie zęby jak wagina.
porozmawiać? Weź nagraj mnie. Dzień dobry.
Ma dziurę w gardle.
No właśnie, wygląda tak jak wagina.
<laughs> Dobra, teraz moja kolej.
Dobra, dawaj. Czupakabra! Czupakabra u Waltera.
<laughs> Oho.
<laughs> Moonwalka do pajęka. Czarek znów poszedł w ślimaka. Ja się gwałci! Uciekaj! O, to jest nasz nowy przyjaciel, Walter. Dzień dobry, proszę pana. Co pan chciałby powiedzieć? O, kolejny kolega. Uuu, widać, że tu będzie randka w ciemno. Zapraszam do stołu. Patrz, tu już pani czeka. Przyjdź tutaj się przygość. No chodź tu do nas. No pani czeka za tobą. Nie Waltera. Walter, nie! Walter, ucieka do statku. Zamknij się. To ja.
Patrz, wygraliśmy już.
Jestem. Ej, zbugowałem się. Ej, zbugowałem się.
Nie, po prostu masz...
Ej,
Nie zbugowałeś się, po prostu masz X-a klikniętego.
nie. O, faktycznie.
O, widzisz?
Dobra. No, widzę. Dobra. Oho. Poczekaj chwilę, chcę zobaczyć tą latarkę, jaka ona jest mocna. Orzesz, chulipka. Dobra, bez latarki jest lepiej.
Dobra jest.
No, gdzieś jest na dalekie, na pewno na daleko. Z tego co pamiętam, to powinniśmy się kierować nie w tą stronę. Chodź zobaczyć tylko tu. Ja pierdolę, labirynt jebany.
Oho, słyszę chyba robota jakiegoś. <gasps> Duszek!
O, o!
Się pierdolę, Norbi. Żyjesz?
I uciekłem jak taki tchórz. Dobra, wracam. Halo, Norbi?
Walter. No halo, halo, jesteś?
Jesteś?
Gdzie ty jesteś?
Tu jesteś.
O, jesteś! Chodź.
Nie no, ja jestem cały.
Weź mi ulecz. Ale weź mi ulecz, bo ja dostałem dwa razy od ducha.
Dobra, tylko respirator wywalę.
Dawaj. Dobra, weź respirator. Daj mi ten. Chodź w drugą stronę.
O nie, tu biegnie.
O! Nie, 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 no co?
O! Pomocy! Ktoś mi...
Umieram.
Ej.
Uciekaj.
O nie! Ej, bo mam błąd jakiś! Kurwa, pomocy! Mi jakiś komunikat wyskakuje, zamknij to! Jak odpalam kamerę, to mi wyskakuje błąd, że jakiś plik jest uszkodzony.
Aha, no to nie wiem, to może u ciebie tak wyskoczyło.
O, teraz już nie.
Chłopie, Terminator jest na zewnątrz.
Teraz już nie. Teraz już tak? Nie, teraz nie. Dobra, już to chyba przestało. Już chyba przestało. Jesteś? Żyjesz?
Ulecz mnie. Czy, poczekaj.
Mnie też.
Dobra, ulecz mnie. Tam był Terminator ogólnie, co nie? Dobra, masz. Idziemy? Tam w ogóle był Terminator, nie wiem, czy ty to widziałeś.
No, było, coś się świeciło. Nie biegnij, nie biegnij, nie, nie, nie biegnij, nie biegnij, nie, nie.
Uratowałem ci życie.
Norbi?
Zasada prawej. Nie! Łowca! Łowca pedofilii ECPU!
Gdzie?
Dostałem! Nie! Uciekaj, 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 łowca pedofilii.
Norbi jest złapany.
Żyję. O kurde! Walter, uciekaj! Zaczekaj. Ja ci powiem, zamknij drzwi. Poczekaj. Zamknij drzwi, zamknij drzwi, zamknij drzwi, zamknij drzwi, zamykaj! O! Ej, ja nagrywam, patrzę, czekam, co on sobie nagle duszek mi wyskakuje. Nagrywaj, nagrywaj. Ile masz procent baterii?
74, a ty?
46. Nie biegaj, nie biegaj, jak coś to uciekamy. Uciekaj!
Zamykaj, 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 on skacze, on skacze.
No, skoczył!
No mówię, zamykaj, on skacze!
No kurwa, ścięło mi się! Ścięło mi się!
On długo tańczy.
<laughs> Ale chcę wyjść chyba. Ale uprzejmy.
Się... Najbardziej randomowy. Dobra, uwaga, ile masz procent baterii?
Chwila. 36. Ja jestem wyleczony, spokojnie.
Ile masz procent?
36 mam procent. Poczekajmy tu, bo oni tu zwykle przychodzą.
Weź mi, ulecz mnie, dawaj. Dobra, oddaj mi. O, idzie.
Cześć!
Poczekaj, ty nagrywaj, ja ci to zamknę, ty nagrywaj.
O cholera! Czy to Freddy Fazbear?
Nagrywasz?
No, nagrywam.
O, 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 o.
On chyba spadł. On kurwa spadł na dół.
<laughs>
On spadł do Wojta. Zamknąłem mu drzwi, się odbił i wpadł do Wojta. Patrz, jak to dobrze świeci, patrz tam, patrz.
Zabiliśmy potwora. Tylko że utknąłeś w tym, o.
Patrz tam. No wiem, patrz. O. Nagrywasz?
Nagrywam.
O cholera! Czy to Freddy Fazbear? O, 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 o.
Spadł znowu. Patrz, jak to świeci dobrze, patrz to. Widzisz, jak to sięga? Patrz to.
Yo.
Widzisz, jak to sięga?
No.
Jezu, ale to jest mocne, dobra. Cofnij się, bo jak spadnę, to wiesz, to...
Chujowo będzie.
Wzywamy wszystkie duchy.
Taki terromister wyłazi teraz.
Jak coś, ile masz procent? Ile masz procent?
6%.
To wracamy. Dobra, nie ma co.
A ty?
6 też coś takiego.
Co ty kurwa zrobiłeś?
A.
Dobra.
Duszek! Ej, bo mam błąd jakiś!
<laughs>
Kurwa, pomocy! Mi jakiś komunikat wyskakuje, zamknij!
Nie!
Albo przez ten komunikat.
Łowca!
Terminator cię hakował.
Łowca pedofilii ECPU.
Gdzie?
Dostałem!
Terminator cię hakował.
Nie! Uciekaj, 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 łowca pedofilii.
Norbi jest złapany.
O kurde, Walter, uciekaj! Zaczekaj. Ja ci powiem, kiedy zamknij drzwi. Zaczekaj. Zamknij drzwi, zamknij drzwi, zamknij drzwi, zamknij drzwi, zamykaj! A. Zamykaj, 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 on skacze, on skacze. No mówię, zamykaj, on skacze!
Kurwa, ścięło mi się! Ścięło mi się!
On długo tańczy.
Wyjść chyba. Uprzejmy. Cześć!